Kiedy miasto Baltimore zostało niespodziewanie dotknięte przez huragan i gwałtowne powodzie, ratownicy pracowali przez całą dobę, aby ratować życie. Harri Nelson był na służbie, gdy natknął się na porzucone bliźniaki. Uratował im życie. Po latach odwdzięczyły mu się w bardzo szczególny sposób. Harri Nelson pracował jako strażak. Praca, którą bardzo kochał i był oddany bezinteresownej pracy, którą często wykonywał. Niekoniecznie była uznawana lub doceniana, ale to nie powstrzymywało go przed wykonywaniem najlepszej pracy. To, co zaczęło się jako kolejny zwykły dzień, szybko zmieniło się w koszmar, gdy wiatr niespodziewanie przybrał na sile. Wkrótce potem zaczął padać deszcz, a ulice zmieniły się w rzeki. To nie była przelotna burza. Silne wiatry i chmury niczego nie zapowiadały. Ludzie mieszkający w najniżej położonych obszarach zostali dotknięci przez tę katastrofę jako pierwsi. To, z czym mieli się zmierzyć, było nieoczekiwane. Niewiele osób było przygotowanych na utratę mienia i życia. Zespoły ratunkowe zostały wysłane do całego miasta. Ludzie zostali uwięzieni w swoich domach, nie mogąc oprzeć się powodzi. Drogi były już zanurzone, a samochody unosiły się na wodzie, ale priorytetem było wydostanie ludzi z niebezpieczeństwa. Każdy ratownik był przeszkolony do robienia wszystkiego, co konieczne. Musieli narażać swoje życie, aby uratować życie innych. Nie było miejsca na strach i wahanie. Było zbyt wielu ludzi, którym trzeba było pomóc. Bez odpowiedniej pomocy z pewnością utonęliby. Ośmiogodzinna zmiana zamieniła się w dwudziestogodzinny dzień. Harry był wyczerpany, ale nie przestawał ratować ludzi. Uratował co najmniej pięćdziesiąt osób. Na szczęście w pobliżu było schronisko ratunkowe, w którym zziębnięci i trzęsący się ludzie mogli dostać koce i posiłek. Personel medyczny został wysłany, aby poradzić sobie z hipotermią, szokiem i różnego rodzaju obrażeniami fizycznymi. Gdy zespół koordynujący upewnił się, że obszar został całkowicie ewakuowany, członkowie zespołu ratunkowego zostali poproszeni o zebranie się w schronisku. Harry przechodził pod mostem, gdy usłyszał jakiś hałas, myśląc, że to jakieś zwierzę tam utknęło. Postanowił sprawdzić, co tam znalazł. To doprowadziło go niemal do łez. Być może to emocjonalny niepokój tego dnia przyczynił się do jego stanu umysłu. Ale Harry nigdy nie czuł się tak całkowicie przytłoczony sytuacją. Zobaczył skulonego chłopca i dziewczynkę, która trzęsła się z zimna. Byli całkowicie przemoczeni i pokryci błotem, trzymając się nawzajem. Domyślił się, że to brat i siostra. Był bardzo zadowolony, że podążył za swoim instynktem i znalazł te maluchy. Woda stale się podnosiła w okolicy i gdyby zostali tam na noc, z pewnością by utonęli. Harry niósł tę dwójkę przez długi czas, mimo że sam był wyczerpany. Aby odwrócić ich uwagę od tryskającej wody, zaczął zadawać im pytania. Próbował dowiedzieć się, jak mają na imię i gdzie są ich rodzice. Dziewczynka miała na imię Sally, a jej brat Ricky. Byli najbardziej uroczymi blond bliźniakami o przeszywających niebieskich oczach. Czekali, aż ich rodzice wrócą do domu po pracy. Ich opiekun uciekł.
W chwili, gdy deszcz i błyskawice stały się przerażające, oboje bardzo bali się być sami w domu. Czekali przez chwilę, ale potem zdecydowali się, że spróbują dostać się do sklepu na rogu, aby znaleźć dorosłego do pomocy. Kiedy tam dotarli, nie znaleźli nikogo w środku. Na próżno próbowali dotrzeć do miejsca, w którym nie było wody. Harry był w stanie dowiedzieć się, że ich rodzice nazywali się Rose i Sam Brown. Niestety nie miał pojęcia o ich adresie, nie chodzili jeszcze do przedszkola. Dlatego mogli tylko spróbować opisać niektóre cechy ich domu. Po tej niszczycielskiej burzy było mało prawdopodobne, aby dom nadal stał lub był w ogóle rozpoznawalny. Bliźniacy mogli również powiedzieć Harry'emu, że nie mają innej rodziny w mieście. Kiedy Harry i dzieci przybyli do schroniska, prawie nie było miejsca dla innych osób. Ludzie gorączkowo biegali wokół, a atmosfera była wypełniona chaosem i histerią. Harry miał tyle współczucia dla bliźniaków, że poczuł, że będzie dla nich bardziej korzystne, jeśli zabierze je do domu ze sobą, nawet jeśli będzie to tylko na noc. Zarejestrował ich imiona i wszystkie informacje, które miał na temat dzieci w schronisku i zostawił swoje dane kontaktowe na wypadek, gdyby rodzice przyszli ich szukać. Następnie zabrał je do domu. Podczas gdy one pluskały się w wannie, on szybko wyprał i wysuszył ich ubrania, a wieczorem przygotował obfity posiłek. Wszyscy spali razem w salonie, ponieważ wyczuł, że dzieci przeszły ogromną traumę tego dnia i nie mogły znieść więcej samotności. Skutki katastrofy były tak daleko idące, że schronisko musiało nadal przyjmować rodziny przez wiele miesięcy. Służby socjalne starały się łączyć rodziny i umieszczać dzieci w rodzinach zastępczych. Ponieważ wiele dzieci zostało bez rodziców z powodu huraganu, to co było tymczasowym umieszczeniem na czas znalezienia ich rodziców, stało się sytuacją zastępczą. Rose i Sam Brown nigdy się nie pojawili. Harry bardzo polubił Sally i Rickiego. Sąd wyznaczył go na ich prawnego opiekuna, a następnym logicznym krokiem było rozpoczęcie procedur adopcyjnych. Harry wiedział, że nigdy nie porzuci tych bliźniaków po takich przeżyciach, a także po utracie rodziców. Harry przeniósł się do nowego miasta, gdzie mieszkała jego rodzina. Potrzebował wsparcia, by wychować dzieci i kontynuować pracę. Władze wiedziały, gdzie zlokalizować dzieci na wypadek, gdyby jakaś rodzina cudem się pojawiła. Po trzech latach Sally i Ricky zostali oficjalnie adoptowani przez Harry'ego. Życie stało się normalne, a bliźniaki chodziły do szkoły. Społeczność na początku była dziwnie nastawiona do tej dwójki, ale w końcu przyzwyczaili się. Pewnego dnia Harry dostał telefon, którego zawsze się obawiał. Nadszedł on niespodziewanie. Rose i Sam Brown zostali odnalezieni żywi, po tym jak oboje odnieśli traumatyczne obrażenia. Podczas burzy rodzice na próżno szukali swoich dzieci, a w jakiś sposób po katastrofie część dokumentacji zaginęła.
Rose i Sam nigdy nie tracili nadziei, a teraz z ciężkim sercem pragnęli połączyć się ze swoimi dziećmi. Harry wiedział, że musi zwrócić bliźnięta ich rodzicom. Tak też się stało. Przenosząc się dwadzieścia siedem lat w przyszłość, Harry nadal utrzymywał kontakt z rodziną, ale życie oddzieliło go od dzieci, które nazywał swoimi. Przez te lata był smutny, widząc jak odchodzą, ale cieszył się, wiedząc, że odnaleźli spokój. Po tym koszmarze Sally i Ricky wyrośli na niezwykle dorosłych. Sally została nauczycielką i teraz prowadziła różne projekty dla mniej szczęśliwych ludzi. Ricky został prawnikiem i zajmował się wszelkiego rodzaju sprawami prawnymi. Hojnie finansował również projekty swojej siostry. Cieszyli się, że mogli ponownie spotkać się z rodzicami, ale nigdy nie zapomnieli o swoim bohaterze, który im pomógł, gdy byli najbardziej bezbronni. Więc pewnego dnia przed domem Harry'ego stała dwójka wraz z samochodem, dokładnie tym samochodem, o którym zawsze marzył Harry. Sally i Ricky i tak powiedzieli, że nawet tak hojna darowizna nigdy nie odwzajemni tego, jak bardzo mu dziękują za to, że przy nich był. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że historia wam się spodobała. Do usłyszenia.